Dzisiaj przygotujemy kruche ciasto z owocami i budyniem. Do tego potrzeba nam trzy szklanki mąki.
Zwykłej?
Ja do wszystkiego używam tortową.
Mhm.
Jedna szklanka,
Coś za mało.
druga szklanka,
No co, co do tego? Przesiewamy?
trzecia szklanka. Teraz przesiejemy. Do tego wkroimy jedną margary-, kostkę margaryny. Tutaj mam Kasię.
Jedną margarynę.
Tak.
Kaszę.
Mhm.
I co dalej?
Tutaj taki rowek sobie zrobimy. Cukier puder.
Ile?
Niepełna szklanka cukru pudru.
No akurat starczyło. I?
Łyżeczka proszku do pieczenia. Zaraz tutaj wysypiemy. Mamy łyżeczkę.
No to jakieś takie nietypowe proszę.
No może troszkę. Zobaczymy, czy jest łyżeczka.
Jakiś nietypowy proszek w zielonym opakowaniu. Co to za proszek?
Włoskie, ale mało jeszcze dobiorę.
Czyli łyżeczka proszku.
O, łyżeczka.
No i co dalej?
Teraz śmietanę. Dwie łyżki śmietany.
Jaki?
A damy takie płaskie dosyć.
I wszystko?
Dwunastkę ja wzięłam. Nie wiem właśnie. Zobaczymy. No całe jajko.
I,
Dwa żółtka. To białko trzeba odstawić. Raz. Przygotowania w toku. Jeszcze jedno. Tu strasznie dużo do tego ciasta idzie, tak?
mm.
Te żółte.
I to będzie wszystko.
Zagniatamy.
I teraz ja to robię siekaczką.
Zagniatamy.
No, siekam taką siekaczką.
No. Coraz lepiej to wygląda.
Wszystko razem siekam. Na końcu zagniotę rękoma.
Mhm.
Tylko ciasto kruche nie lubi ciepłego, to tak szybko się zagniata, to najlepiej właśnie siekać albo nożem, albo taką siekaczką. Tutaj jest kilka noży, od razu działa. Jeden nóż, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Od razu pięć noży. Czyli szybciej po prostu, bardziej wydajna jest ta siekaczka niż sam jeden nóż. Teraz wszystko razem zagniatamy szybciutko. Łączymy to w jedną całość.
I co?
Mhm.
I to pójdzie do lodówki?
Tak, i to trzeba schłodzić, no tak godzinę, dwie. Ja to sobie dzień wcześniej przygotowuję, na noc wsadzę do lodówki, jutro będę kończyła ciasto.
Mhm.
Można dzień wcześniej sobie przygotować, żeby później bez pośpiechu robić.
Mm. Zagniatamy, to zaraz będzie. I wkładamy do lodóweczki. Nie do zamrażalnika, tylko do lodówki.
Tak.
Mhm. Mm, już jest zrobione.
Tak już jest jedna całość osiągnięta.
Wkładamy do woreczka.
Taką kształtną od razu robię bryłkę, bo później jak się będzie wałkowało, łatwiej startować z takiej.
Mhm. I do lodóweczki.
Do woreczka albo folią spożywczą zawijamy, czy aluminiową i do lodówki.
Gotujemy budyń, dwa budynie waniliowe, w smaku waniliowym, więc rozrabiamy to. Gotujemy w trzech, w trzech szklankach mleka.
A dlaczego trzech?
Bo tak mówi przepis.
Aha, czyli gotujemy normalnie budynie dwa.
Tak. Dwa budynie. Cukier damy, bo tam to jest budyń bez cukru.
Mhm.
Damy trzy łyżki cukru.
Czyli normalnie. To ma z cukrem, to by już nie dodają cukru, tak?
Tak.
To my robimy. I ile na mleka?
Trzy szklanki mleka.
Coś słabo.
Normalnie budyń się w czterech gotuje, a my tutaj do ciasta w trzech szklankach.
Znaczy, a, gęstniejszy, gęstszy ma być.
Tak. Jedną szklankę doleję do budyniów, żeby rozrobić, a dwie szklanki zagotuję.
Mhm. To ja już nie będę tego pokazywał,
Nie.
bo gotujemy budyń.
Wlałam tutaj tą część z proszkiem budyniowym do gotującego się mleka i teraz gotuję chwilkę do zgęstnienia.
I później trzeba go ostudzić?
Nie.
Mhm. Czyli budyń normalnie gotujemy. Już co, ściągasz?
Nie.
A co?
No gotuję.
Aha, ręka patrz. No on już jest chyba.
Nie jeszcze. Aż takie bą, bą, bąble się zaczną pojawiać.
Eee.
To znaczy ugotowane.
Aha, no dobra, jest gotowe.
No. Wyciągam z lodówki ciasto. Proszę, twarde. Przekrojowuję na pół.
O.
Nie wiem, która większa połówka. Obsypuję mąką i wałkuję ciasto na wielkość blachy.
Uuu, to ciężko będzie.
Ściągam ciasto rozwałkowane i kładę na wyłożonej papierem do pieczenia blaszce.
No, jak ci to zgrabnie wyszło. Fachowiec, tak? Mm, I co dalej?
Teraz nakładamy
Śliwki,
śliwki.
które były wcześniej przygotowane. Ale to mogą być inne owoce.
Tak, jabłka, śliwki w przepisie jest.
Czyli dodajemy owoce. No i układamy na blaszce.
W przepisie jest kilogram. Zobaczymy, czy rzeczywiście kilogram nam pójdzie.
No im więcej, tym będzie chyba smaczniejsze. Nasze śliwki to wcześniej posypałem dwoma łyżeczkami cukru, żeby puściły trochę łyżkami sok.
Łyżkami chyba.
Mm, już zajęły większą część, no to ich tam będzie za dużo, wiadomo, ale to kilo trzeba mieć, żeby owoców, żeby ten, żeby nie było za mało. Mamy już wyłożone całe ciasto,
Na to wylewamy budyń gorący.
żeby rozsmarować lepiej było. Chyba dlatego,
Chyba tak.
bo gorący jeszcze da radę. To proste jest ciasto, tylko trzeba po prostu mieć przygotowane wcześniej.
Tak. Rozsmarowujemy.
O, idzie jak po maśle.
Chyba jak po budyniu.
No to już nie musi być tak. Jest wszędzie. Odkładamy nasze ciasto na chwilę i
Posypujemy mąką i drugą część wałkujemy.
analogicznie do tamtego. Tak? Przekładamy i pieczemy.
Tak.
E, dobra.
czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach.
czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Zwinięty już jest. Hmm. Kładziemy na tamtą część. Nie, lepiej nie przesuwać, a troszkę można. W każdym razie przykrywamy. No jest gotowe.
Tak, i teraz wkładamy do stu osiemdziesięciu stopni.
Mm. Wkładamy do piekarnika. I pieczemy. Już jest nasze ciasto po czterdziestu pięciu minutach. Idzie sobie gorące. No. Ciekawe jak w smaku. Pachnie ładnie. Zobaczymy.
Wstyd powiedzieć, ale ciasto jest przepyszne po posypaniu mm, jeszcze cukrem pudrem. No samo się chce jeść, tutaj tego nie widać, ale od razu zjadłem większe pół kawałka. Człowiek takie wilgne jest, właśnie ze śliwkami jest bardzo dobre mm, połączenie. No i z tym budyniem. No wypróbujcie i, i smacznego.